Wielka Brytania przymierza się do trzeciej dawki szczepionki. Brytyjski minister zdrowia, indyjski wariant koronawirusa nie musi powodować więcej zgonów. Rosnąca w Wielkiej Brytanii liczba zakażeń indyjskim wariantem koronawirusa niekoniecznie musi się przełożyć na wyższą liczbę hospitalizacji i zgonów, powiedział minister zdrowia Matt Hancock. Jak poinformowano, w czerwcu w Southampton rozpoczną się testy trzeciej dawki szczepionki przeciw COVID dziewiętnaście. W środę podano, że liczba wykrytych zakażeń indyjskim wariantem wynosi dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt siedem, co jest wzrostem o dwadzieścia osiem procent w stosunku do bilansu z poniedziałku. Jednak jak mówił minister zdrowia Matt Hancock podczas konferencji prasowej na Downing Street, liczba hospitalizacji i zgonów ogólnie jest bardzo niska, co dowodzi, że strategia polegająca na masowych testach i zintensyfikowaniu szczepień w miejscach będących ogniskami choroby jest skuteczna. Wskazał, że taka strategia zadziałała już w przypadku wariantu południowoafrykańskiego. Priorytetem szczepienia oznacza to, że nasza strategia jest właściwa, ostrożnie zastąpić ograniczenia wolności ochroną wynikającą ze szczepionki. Jeszcze ważniejsze jest, aby ludzie się zaszczepili, mówił minister zdrowia. Hancock w związku z tym zapowiedział rozszerzenie masowych testów na obecność koronawirusa, podobnych do tych, jakie są prowadzone w Bolton i Blackburn w północno-zachodniej Anglii, na sześć kolejnych miast bądź jednostek administracyjnych, a także zadeklarował pomoc rządowi Szkocji, który chce podobne testy przeprowadzać na dwóch obszarach. Poinformował również, że w przypadku osób szczególnie podatnych na ciężki przebieg COVID dziewiętnaście skrócony zostanie okres pomiędzy pierwszą a drugą dawką szczepionki z dwunastu do ośmiu tygodni. Testy trzeciej dawki szczepionki. Minister zdrowia ogłosił też, że w czerwcu na Uniwersytecie w Southampton rozpoczną się pierwsze na świecie testy trzeciej dawki szczepionki, która ma działać jako dawka wspomagająca. W badaniu ma wziąć udział prawie trzy tysiące osób, które w grudniu lub styczniu dostały pierwszą dawkę. Ma ono pokazać, na ile dawka wspomagająca jesienią, o której od pewnego czasu mówił brytyjski rząd, wzmacnia ochronę. Zrobimy wszystko, co w naszej mocy, aby uodpornić ten kraj na pandemię i inne zagrożenia dla naszego bezpieczeństwa zdrowotnego, a dane z tego pierwszego na świecie badania klinicznego pomogą ukształtować plany dotyczące naszego programu dawki wspomagającej w dalszej części roku, powiedział Hancock.
Koronawirus w Wielkiej Brytanii. Wcześniej w środę podano, że w ciągu minionej doby wykryto dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt sześć nowych zakażeń oraz stwierdzono trzy zgony z powodu COVID dziewiętnaście. Natomiast łączne bilanse z ostatnich siedmiu dni wynoszą piętnaście przecinek dziewięć tysięcy infekcji i pięćdziesiąt cztery zgony. Od początku epidemii w Wielkiej Brytanii wykryto nieco ponad cztery przecinek czterdzieści pięć milionów zakażeń, w efekcie których zmarły sto dwadzieścia siedem tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt cztery osoby. Do wtorku włącznie pierwszą dawkę szczepionki otrzymało prawie trzydzieści siedem milionów osób, co stanowi siedemdziesiąt przecinek dwa procent dorosłych mieszkańców kraju, a drugą prawie dwadzieścia przecinek dziewięć milionów, czyli trzydzieści dziewięć przecinek sześć procent dorosłych.